Akcja Zima w mieście trwa. Atrakcyjnych propozycji dla młodzieży szkolnej w każdym wieku nie brakuje. Na lubiących spędzać czas na sportowo, chcących choć na chwilę oderwać się od ulubionych gier komputerowych, czekają lodowiska, na przykład takie jak to na Stegnach. Dla osób preferujących sporty grupowe przygotowano wiele hal i boisk. Na Woli przy Redutowej treningi koszykówki i mecze pod okiem specjalistów. W wielu miejscach można również pograć w halową piłkę nożną. Naprawdę jest w czym wybierać. Podczas zimy w mieście do Stołecznego Centrum Edukacji Kulturalnej zgłosiło się ponad 150 młodych osób, które zapragnęły wziąć udział w musicalu Romeo i Julia. Jego premiera ma się odbyć na zakończenie zimy w mieście. Pracy jest bardzo dużo, a czasu jak na takie przedsięwzięcie niewiele. Trwają próby tańca, ruchu scenicznego, szyte są kostiumy, ćwiczone utwory muzyczne. Spektakl zapowiada się wyjątkowo. Reżyser Cezary Domagała prowadzi próby stolikowe. Wszystkie sale centrum zapełnione są młodymi fanami sztuki teatralnej. Dla ceniących bardziej indywidualne, spokojniejsze podejście do tworzenia w Domu Kultury Praga prowadzone są warsztaty rzeźbiarskie. Tworzywem jest glina, która w sprawnych rękach pod doświadczonym okiem pani Beaty Popiel zamienia się w zaprojektowane przez uczestników postacie, figury i twory. Wszystkie prace zostają oczywiście po wyschnięciu wypalone w specjalnym piecu. Najciekawsze tworzą galerie. W Zamku Królewskim w Pałacu pod Blachą zajęcia dla tych, którzy mimo ferii są złaknieni wiedzy. Warsztaty Alchemik Jego Królewskiej Mości, czyli nie tylko o porcelanie, doprowadziły do zamkowej pracowni alchemicznej. Takie sztuki znane były przed laty tylko wtajemniczonym. Nic dziwnego, że widząc je, władcy godzili się na poszukiwanie kamienia filozoficznego.
W końcu chemia i dziś ma w sobie coś z tajemnej magii. Gdzie zimą można nakarmić krokodyla, jak nie w warszawskim zoo? Może nie tyle nakarmić, co popatrzeć, jak robią to opiekunowie. Po drodze można poznać, a nawet pogłaskać prawdziwego węża, który w dotyku okazuje się niezwykle jedwabisty. Strach przed gadami został przełamany. Pora na przypominające pradawne stwory krokodyle nilowe. Z bezpiecznej odległości można pozazdrościć apetytu. Atrakcji w trakcie zimy w mieście będzie jeszcze wiele. Młodzież szkolna może się na nie bezpłatnie zapisać w każdej chwili.
www.um.warszawa.pl.